Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz, to jest czwarty odcinek na kanale i pierwszy odcinek tak naprawdę, na którym zrobimy sobie pierwszy unboxing, w którym znajduje się pięć ptaszników. I teraz uwaga, przetestuję nowy trik, mam nadzieję, że wyjdzie, zobaczymy, jak to wyjdzie przy montowaniu. Otworzymy sobie właśnie tą oto paczuszkę, mam nadzieję, że trik się udał, jak coś to narobię sobie obciachu, ale nieważne. W środku znajduje się pięć ptaszników, będę wam po kolei pisał w filmie przy każdym ptaszniku nazwę, gdyż dwie nazwy umiem wymówić, trzech zupełnie nie umiem wymówić, gdyż z trzema ptasznikami zupełnie nie miałem do czynienia. Wiem, że jeden ptasznik to jest na pewno Psalmopoeus irminia, drugi to jest Aphonopelma seemanni, a pozostałe trzy ptaszniki to jest dla mnie tak naprawdę zagadka, gdyż tak naprawdę widziałem je tylko na zdjęciach. Jeszcze nigdy zupełnie nie miałem z nimi styczności. No a tak naprawdę zobaczymy, czego możemy się spodziewać po tym wszystkim. Ja sobie wezmę zaraz nożyk. Dobra, mamy na razie jakiś byle jaki nożyk. Myślę, że damy radę sobie bez problemu to wszystko otworzyć. Także zobaczymy, czy w ogóle ptaszniki tak naprawdę dojechały żywe, gdyż jechały jeden dzień dłużej, niż się tak naprawdę spodziewałem. Ale myślę, że raczej powinno być wszystko w porządku. No dobra, wygląda to mniej więcej w taki sposób. Myślę, że jest wszystko ok zapakowane. Nie jest, nie, nie jest jakoś zimne, więc myślę, że wszystko będzie w porządku. Ale to zaraz się okaże. Ja zupełnie nie wiem, w jakim stadium przyjechały te ptaszniki tak naprawdę, gdyż zupełnie mi nie powiedziano tak naprawdę. Jak już wcześniej mówiłem, to były pająki, yy, ptaszniki konkursowe. Także zupełnie nie wiem, czego się spodziewać tak naprawdę. Wiem jedynie mniej więcej, jakie to są ptaszniki, ale zupełnie nie wiem, w jakim są stadium. Ale myślę, że bez problemu jeszcze na odcinku yy, sobie zrobimy w sumie małą, szybką przeprowadzkę tak naprawdę tych ptaszników. Zobaczymy mniej więcej, jak się prezentują. Postaram się zrobić jakieś yy, w miarę chociaż jakieś normalne makro, żebyśmy chociaż trochę się przyjrzeli tym ptasznikom. Ja teraz to otworzę do końca i zobaczę, czy one w ogóle żyją. No dobra, udało mi się wydobyć ptaszniki. Powiem wam, że to są naprawdę takie mikrusy. Ja już dawno nie miałem takich maleństw na hodowli. Naprawdę już zapomniałem, jakie to jest na początku maleńkie, a jakie potem bydlaki z tego rosną. Yy, tutaj widzę, że po inicjałach, że to jest Aphonopelma seemanni. Powinna to być jeszcze Irminka i trzy ptaszniki. Napiszę wam nazwę w trakcie filmu. Są naprawdę maleńkie, są wielkości grosika, nawet tak naprawdę niektóre mają jeszcze mniejszy rozstaw od grosika. No ale mimo wszystko postaram się jakieś zrobić zbliżenie, może jakoś się mniej więcej uda przyjrzeć tym mikrusom.
Także no, także ja już y, przygotuję dla nich kliszówki i widzimy się tak naprawdę za chwilę. Ja sobie tutaj wszystko ogarnę, zobaczę, czy mniej więcej da się zrobić makro. Dobra, mam gotowe kliszóweczki, mam już nasypany torf, trochę sobie nasypiłem na biurku, no ale trudno. Mamy miękką pensetkę, strzykawkę z wodą, bo trzeba trochę zwilżyć, bo torf jest całkowicie suchy. No i oczywiście najważniejsze, czyli ptaszniki. Także ja sobie tak naprawdę jeszcze tylko trochę im pospryskam. Dobra, i bierzemy się za przykładanie. Na start pójdzie Aphonopelma seemanni. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale to jest naprawdę totalne, totalne maleństwo. Naprawdę, już dawno nie miałem takiego maluszka na hodowli, a jest wśród tych ptaszników jeszcze mniejsze maleństwo. Także naprawdę komedia. Dobra, udało mi się mniej więcej wyjąć ten papierek. Teraz postaram się ją przełożyć tak, żeby nie spitoliła. A to może być dosyć zabawne tak naprawdę. O, dobra. Pięknie wskoczyła. Zaraz sobie ją pokażemy. O, ptasznik wygląda mniej więcej w taki sposób. To jest malusieńka Aphonopelma seemanni. Ją jeszcze jako taką możemy zobaczyć, bo ona nie jest aż taka malutka, ale tam, tam jest taki ptasznik, który naprawdę jest takie maleńkie, że myślę, że będzie ciężej. Więc myślę, że wtedy będę musiał nastawić telefon na makro. Jak chcecie jakiś oddzielny odcinek na temat tego ptasznika, to możecie śmiało pisać, gdyż o tym ptaszniku akurat wiem stosunkowo całkiem sporo, więc myślę, że byłoby można nagrać oddzielny odcinek. Z trójką, którą tutaj mam, to nie za bardzo o nich za dużo wiem tak naprawdę, więc nie zamierzam jeszcze nagrywać odcinka, ale na pewno jak się dowiem, jak uznam, że moja wiedza jest wystarczająca, żeby wam powiedzieć, to bardzo chętnie nagram dla was oddzielny odcinek. Dobra, na drugi strzał pójdzie, jak źle przeczytam nazwę, to mnie poprawcie, to jest Hapalopus formosus, nie wiem, czy czytam to dobrze, czy nie. To jest ten chyba najmniejszy, jaki dzisiaj jest. Naprawdę to jest totalne maleństwo, ale myślę, że makro jak najbardziej sobie poradzi z tym ptasznikiem, więc myślę, że będzie co oglądać, a widzę, że jest ładny pomarańczowy. Dobra, i go też spróbujemy zagonić tak, żeby nie było większych trudności. A czy się to uda, to też tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Obstawiam, że teraz nie będzie większych trudności, ale niestety tutaj jest jeszcze Psalmopoeus irminka. A ja z Psalmopoeusami mam takie szczęście, że naprawdę, jak już wcześniej mówiłem, zawsze mi spierniczą. Skaczą mi po biurku, po mnie, po głowie, naprawdę no totalnie wszędzie. Więc mam nadzieję, że na odcinku się to nie, nie stanie. Wiem, żebyście mieli komedię tak naprawdę na żywo na odcinku, no ale mam nadzieję, że czegoś takiego nie będzie, mimo wszystko. Dobra, zaraz wam ją pokażę. O, tak się ona prezentuje.
Malutki ptasznik, ale odwłok już widać, że ma naprawdę niesamowity. Zaraz przełączę obiektyw na makro, więc zobaczymy, jak to sobie poradzi. Dobra, niestety nie mogę bliżej podejść, ale ustawiła nam się teraz znacznie lepiej. Pięknie się rozstawiła, możemy teraz mniej więcej zobaczyć, jak ona wygląda. O, myślę, że z, z takiej odległości najlepiej widać. No, moim zdaniem świetne ptaszniki. Co o nich myślicie, możecie dać znać w komentarzach. Yy, dobra, słuchajcie, ja mówiłem, że tamto to jest maleństwo, a to to już jest naprawdę totalny rekord maleńkości. <laughs> Naprawdę mega malutkie, ale myślę, że yy, też będziemy w stanie sobie go obejrzeć. Yy, jeśli chodzi o gatunek, yy, to ja wam napiszę yy, na odcinku. Zaraz wam się wyświetli gdzieś tutaj nazwa, gdyż ja zupełnie nie wiem, jak to wymówić. Dobra, ale oczywiście najgorsze będzie przede mną tak naprawdę, bo tutaj mamy Psalmopoeus irminia i tutaj na pewno będzie śmiesznie, gdyż pamiętam, jak przekładałem Psalmopoeus cambridgei, jak też w takim stadium do mnie przyjechał, tak mi spierniczał, wszędzie kurde latał i skakał po mnie i tak dalej, nawet prawie mi pod łóżko wskoczył, a wtedy to by była nie lada przygoda tak naprawdę. Więc trzymajcie kciuki, że nic się takiego z tym Psalmopoeusem nie stanie. Ale Psalmopeusa weźmiemy sobie na końcu, tak jak już mówiłem. O, dobra. Udało się go wygonić. Jak widzicie, totalne maleństwo. Myślę, że najmniejszy ptasznik na dzisiejszym odcinku. Naprawdę totalne, totalne maleństwo. A teraz zabierzemy się za czwartego ptasznika. Nie wiem, czy przeczytam dobrze nazwę, także też możecie mnie poprawić. To jest Theraphosinae S P Piura. Jak napisałem źle, jak powiedziałem źle, to możecie pisać. Też spróbujemy ją sobie przełożyć. Mam nadzieję, że nie będzie większych trudności, ale myślę, że bardzo wątpię, bo to też jest maleńkie. To nie jest żaden nadrzewniak, więc nie będzie jakoś specjalnie hopsał. Myślę też, że też na spokojnie sobie przejdzie. Dobra, udało się. Zaraz wam go pokażę. No, prezentuje się w taki sposób. Totalny mikrusek. <laughs> Yy, no dobra, no wiedziałem, że mnie to nie ominie, no po prostu muszę to zrobić. Mam nadzieję, że nie zwieje. Najwyżej będę ją ganiał tak naprawdę wszędzie. Yy, wezmę sobie tylko zapasową kliszóweczkę, w razie czego, jakby mi uciekła. No i co? No i tak naprawdę no bierzemy ją. Nie ma innej opcji.
Ej, no słuchajcie, nie wierzę, no weszła po prostu z największą gracją ze wszystkich. <laughs> Jest największa, jest naprawdę świetna, yy, więc zaraz zrobimy sobie zbliżenia. O, tak się ona prezentuje. Moim zdaniem świetne ptaszniki. Zawsze chciałem kupić Irminkę, ale jakoś yy, nigdy nie miałem okazji tak naprawdę. Zawsze jak się do tego zbierałem, to nagle zobaczyłem co innego i takie powiedziałem sobie, a może jednak ten. <laughs> A tutaj szczęście miałem i akurat była Irminka. Dobra, tak się to wszystko prezentuje. No myślę, że nic specjalnego tak naprawdę. Maluszki po prostu w kliszówkach. Yy, Myślę, że to w sumie dzisiaj było, było na tyle. Yy, Mega krótki odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To był zupełnie pierwszy unboxing. Yy, Także mam nadzieję, że będzie w miarę w porządku. Staram się teraz wrzucać filmy takie bardziej takie spontanicznie, tak zupełnie bez żadnego przygotowania względem żadnego scenariusza, że co będę mówił i tak dalej. Gdyż, jak już mówiłem, ja naprawdę doświadczenie przed kamerą mam zerowe i naprawdę bardzo mi zależy, żeby się jak najbardziej z tą kamerą oswoić, żeby móc nagrywać dla Was coraz lepsze filmy, żeby coraz bardziej Wam się podobało. Myślę, że feedingu sobie dzisiaj nie będziemy robić, bo myślę, że ptaszniki są wystarczająco zestresowane tak naprawdę po tej całej podróży. Także myślę, że pewnie nie będą chciały zjeść. Na pewno będziemy sobie robić aktualizację, gdyż z doświadczenia wiem, że psalmopeusy bardzo szybko rosną, więc naprawdę myślę, że będzie co oglądać. Może nawet nagram dla Was jakieś linienie, jak to wszystko wygląda. Powiem jeszcze parę słów od siebie i myślę, że na dzisiaj to tyle. Także widzimy się za moment. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To był w sumie pierwszy unboxing na kanale. I myślę, że należą mi się wielkie oklaski. <laughs> Psalmopeus mi nie uciekł, nie ganiałem go po biurku ani po łóżku. Także myślę, że bardzo duży plus. Jestem zupełnie w szoku, z jakim naprawdę spokojem wszedł do tej kliszówki. Może zbliża się do wylinki, może dlatego jest taki spokojniejszy. Nie wiem, zobaczymy, niedługo się przekonamy. Spróbuję dla Was może nagrać jakieś linienie, jak to wszystko wygląda. Jak uda mi się coś załapać, to na pewno dla Was nagram. Jeśli są jakieś dalsze uwagi do odcinków, co można poprawić na przykład w unboxingach, gdyż ja zupełnie nie wiem tak naprawdę, bo to jest pierwszy raz, kiedy nagrałem unboxing, Yy, Także jak są jakieś uwagi, pisać w komentarzach. Oczywiście wbijajcie na Instagrama, tam codziennie są jakieś yy, nowe nowości. Codziennie coś się dzieje na hodowli, więc codziennie coś w sumie wrzucam nowego. Także śmiało wbijajcie. Jak się podobało, to zostawcie tą łapę w górę. Możecie zostawić komentarz, mega mnie to motywuje. Pod ostatnim filmem mega wam podziękowałem i przy każdym filmie tak naprawdę będę wam dziękował, że mnie oglądacie, lajkujecie, komentujecie filmy. To jest naprawdę świetne, co robicie. Także z mojej strony to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie i cześć.